Yo, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Matruner. Dzisiaj oczywiście jesteśmy na Lucky Blockach, zobaczcie, mamy tutaj Lucky Blocki Friza, no i kogo? Chłopaki, o, was dwóch jest.
Mini Majka.
Mini Majka.
No, nas jest tu dwóch.
O kurcze, dacie radę na pewno?
Właśnie się dziwię.
A macie po,
Tak, damy radę.
Papili?
macie po staku Lucky Blocków?
Damy radę?
Mamy.
Mamy.
Ej, to słuchajcie, zostawcie łapeczkę w górę. Słuchajcie, napiszcie, czy jesteście bardziej za Frizem, czy za Mini Majkiem. Dajcie znać w komentarzach. A właśnie możecie też napisać w, na, właśnie w karcie, tam macie w prawym górnym rogu, tam do zaznaczenia, kogo wolicie, czy Friza, czy Mini Majka. A więc słuchajcie, możemy zaczynać. Pamiętajcie, żeby napisać właśnie, kogo bardziej lubicie. Dobra, słuchajcie, to zaczynamy. Tylko pamiętajcie, że tutaj naprawdę może być epicko ciężko. Okej. O, coś mi wypadło, chłopaki, jak tam u was? Bo ja tutaj mam...
Mieliśmy Creepera. I klapkę, pomocy, to mi pomóż.
Nie! <laughs> Kurczę, coś mnie...
O, do- dobrze.
Coś, coś mnie zrzuciło już, patrzcie, ja już jestem na dnie.
A!
No nie.
Nie.
Hej!
Ty, co to się zamieniło?
Papili mnie przy...
Wow, patrzcie, ja miałem tutaj tego. Epicki Ironek. <laughs> Chłopaki, patrzcie na to. Patrzcie.
O! Gdzie ty jesteś?
Ja mogę... O, koło was, patrzcie.
Gdzie ty?
Ty, ty jesteś u mnie niewidzialny.
Siemka.
Czekaj, bo my się tu
Wow!
O.
z Papili. Ła! Ej, no, co ty robisz? Już latasz, ej, to jest nie fair, Matruner ma
<laughs> Słuchaj, i,
Nie fair,
cheaty.
ja mogę
masz cheaty.
<laughs>
latać, patrz stary, mam takie specjalne buty, że mogę latać teraz w nich. No nieźle. O kurczę, jednego Lucky Blocka stracę. O nie! Gościu, patrz, co to?
Papili, spawn pointa sobie ustaw.
Jakiś wizard się na mnie tutaj zrobił, ty.
Okej.
I zaczął mnie atakować ostro. Czekaj, difficulty weźmiemy zero na razie.
Musimy się podzielić miejscem, wiesz?
Okej. Otworzymy to.
Co to jest?
Okej.
Po co my mamy?
Jezu, buty mi wypadły, stary.
Eee,
Co, co wy zrobiliście z
zauważyłem.
No.
tym, tym ogromnym typkiem? Wow.
To nasz kolega.
Wow. No nieźle, patrzcie.
Nasz kolega z klasy, wiesz?
Kolega z klasy?
No,
No.
Ostro.
większy od nas, a jest starszy, bo nie stał.
No, Matruner, to weź, ale ej, no.
O. Ale co Matruner?
Nie bij.
To nie Matruner.
Nas. Ty.
O kurcze.
Nie, skądże?
Ej, dobra, chłopaki, słuchajcie, macie tutaj, wam daję, patrzcie, Friz jest trolem. To patrzcie, macie tutaj kwiatki ode mnie w prezencie, proszę bardzo.
Idź stąd. <laughs>
O. O nie. Kopnęliście mnie. Ty, ja jestem na jednym bloku, rozumiesz to?
No. Co ty robisz?
Ma, mam, mam diamenty. Chodź
Masz
O,
zobacz to.
diaksy?
dobrze, dobrze.
Ty, ale tutaj można różne itemasy dostać od tego typola.
Jak to się przydadzą.
Ej, to... O nie, spadł mi! No nie.
Haha.
Ty, co to?
Co ty Papili robisz? Co ty robisz?
Co się stało?
No weź!
Co wy zrobiliście?
Ej! Ej!
Patrzcie, otworzę wam po jednego Lucky Blocka Mini Majka. A macie! <laughs>
Nie.
No dzięki, wiesz?
O, chłopaki, ale jajca normalnie jak berety, nie?
O, dobra.
No ty ty człowieku, no.
<laughs> Ej, super to jest, powiem wam, powiem wam szczerze, że elegancko mi się akurat
Ja, jeszcze coś śmie... Papili, weź tam podstaw Lucky Blocka.
<laughs> Spadłem.
złożyło, że mam te buty, słuchajcie, możemy to potwierać, no. O, astralnego końca mam, patrzcie, zobaczymy, czy...
No nie.
Oby nie T N T, oby nie T N T, mogą być diamenty, albo nie, albo nie T N T. Ty nic?
Pomóż tam, Matruner.
Uff, dobra, jest.
Co się stało?
Dobra, już nic.
Ratunku.
Pomóc wam?
No nie, popili!
Proszę.
<laughs>
Ty, Ty mam lewitację, normalnie lewituję.
Co ty robisz? Ty wariacie.
Ostro, lewitację dostałem.
Ła.
Dobra, otwieram kolejnego Lucky Blocka.
No, no, ja cię...
Friza. Ty, kolejne buty dostałem, jet buty. Ostro. Dobra, ale chcę zlecieć już, halo, o. O kurczę, dwa H P.
Serio?
Serio?
Ty, ma, mam kolejne buty do latania.
Niż to.
Ej, chłopaki, ale mam dzisiaj...
Czekaj, odsuń się, odsuń się.
Dobra. Ej, ale chłopaki mi dzisiaj dopisuje tak elegancko.
No odsuń się, no czekaj, nie ten, ten, no.
No, powiem wam. <laughs> Co oni robią? Patrzcie na nich. O kurde. Dobra.
O jest, dobra.
Dobra.
Ej, no nie, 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 nie.
O, brawo. <laughs> No mi patrzcie, zginie.
Uh, dobra.
Co udało ci się przeżyć?
O, przeżyłem!
Patrzcie na Papilego!
Nie!
Zobacz na niego. <laughs>
O, no nie.
Jaki pech!
O stary, to jest normalnie dzisiaj miazga.
O,
Dzisiaj co się dzieje na odcinku to jest...
Z wody do lawy.
nie, nie, co to? Sorry.
Dzięki.
O kurczę, co mi się dzieje? Ale ja mam dzisiaj farta epickiego.
Nie, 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 ła.
Zaczynając od tych butów, chłopaki, to teraz mam eleganckie różne rzeczy, wiecie co? Powiem wam szczerze, że jestem zadowolony z dzisiejszego odcinka.
A my mamy szkielety i lawę, więc tak samo.
Tomi! Zomi! Patrz, co ja mam.
Co?
O!
Co ty masz?
No, no halo, wyłącz, wyłączaj tego game moda.
Nie! Nie, bo ja nie miałem spawn pointa, bo ja spawn pointa nie miałem, wiesz?
Wyłączaj. Wyłączać.
Cześć. Tam jest nasza wyspa, tu jest nasza wyspa.
Dobra, tego typka trzeba pogonić. Czekaj, czekaj, gdzie on jest?
A ty masz cheaty.
Tutaj jest. Czemu ja mam cheaty?
No bo latasz.
No ale mam buty takie specjalne, stare.
Cześć, spa...
Ale to są buty cheatera.
<laughs> Griffera.
Spawn point.
Okej, dobra. Spawn pointa sobie... No nie, znowu ta lewitacja na ile?
Dobra.
Dobra, ale chociaż mogę sobie zlecieć niżej. Dobra, to muszę tutaj podlecieć.
O, zostaw, zostaw, zostaw tą świnkę naszą, zostaw.
Dobra, ja otwieram kolejną rzecz.
Mamy przyjaciela.
No kurczę, po... Co to walnęło mnie?
Co ty? Co ty robisz?
Coś mnie walnęło.
Co ty tak spadasz znikąd?
Ty, coś mnie walnęło. Skąd wy macie, ty?
O, o, fajnie!
Co to jest?
Dobrze, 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 jest fajnie, bo mam budowlę.
<coughs> O, patrz, Matruner jeszcze kichnął na odcinku. Widziałeś coś takiego?
O.
Widziałeś coś takiego?
Zdrówko.
Masz to u siebie? Co tu się stało?
A! O, czemu ty mi
Sorry.
O ja!
zrzuciłeś to?
Ej, <laughs> o,
Nie. Mam Baba Jagę tutaj.
No za co?
Ej, chłopaki, naprawdę macie przesrane. O, proszę bardzo.
Nie!
Proszę bardzo, o to chodziło właśnie. O to chodziło, dobra. O, mam dla was prezent, chłopaki, jeśli byście chcieli.
Dzięki, tak jakby.
Nie, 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 ty już tu nie przychodź. Nie, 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 ty już odejdź, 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 odejdź,
Proszę, proszę bardzo. O,
Proszę.
odejdź, odejdź.
możecie... O nie, pra...
My ci więcej nie chcemy.
Odejdź!
Pra... prawie buty wrzuciłem do was, moje latające. O kurde, bym przegrał z
O
No nie,
wami.
nie, Kicek!
tak, tak, tak.
O,
Biedny Kicek.
O, fajnie.
Kicek mnie bije.
o.
No nie, idź, idź, idź.
Ty skąd masz taki mieczyk?
Nie wpuszczam cię do domu.
O, papili.
No, co ty robisz, Papili? Czemu ty, czemu ty przeciwko mnie jesteś?
Wow! Czemu mi się buty skończyły? Ty, buty mi się skończyły.
O, mamy villagera!
Okej, dobra, otwieram dalej, bo, bo to nie ma sensu. Słuchajcie, czekaj.
Matruner, halo, Papili jest przeciwko mnie.
Mam...
<laughs>
Ja? Przeciwko tobie? A gdzie ty jesteś?
Mam bałwana.
Nie, ty już do, do mnie nie podchodź.
Ty, ja nie mogę już latać?
Gdzie ty jesteś?
Jet boots!
Dobrze, dobrze.
Czemu ja nie mogę latać? Halo? Co jest grane? Coś mi się to nie podoba, ty.
Dobrze, ja się bardzo cieszę.
Poczekaj, czekaj, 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 bo ja tutaj mam gwiazdki, mogę wam rzucić te gwiazdki. Wow. Czy to coś wam daje?
On jest spawnpointem.
Co jest z wami?
No co ty? Przecież kopałem kobla.
<laughs> Trzeba...
O, proszę bardzo, nie wiem, ty. Te buty już mi nie działają, halo, dlaczego?
Eee...
O! Patrz, jak naprawiłem!
Czy...
Dobrze, ja się bardzo cieszę. T P Matruner, bo nie mam spawn pointa, halo.
Ja teraz tutaj to.
Wynocha stąd, bo buty wyrzuciłem niechcący. To czemu, patrz...
Tak?
Siema.
Podniosłem?
Nie, nie podniosłeś. Czemu one nie latają? Halo? Proszę mi powiedzieć, dlaczego mi się buty wykończyły już?
Dobrze, ja się bardzo cieszę.
No dobra, nie ma co płakać.
Ile mam złotych i... Złotych...
No nie!
Nie, jakaś lawa głupia.
Nie!
Dobra, muszę sobie poradzić jakoś.
O, zrzuciłem ze sobą fajną świnkę, owieczkę.
Nie bij.
O, jest, jest. Co to było? A one po wodzie można, w, po lawie można w nich chodzić.
Nie! Uff, dobra.
One w, w lawę w obsydian zam-, zamieniają.
Won! Won mi stąd! Ła! Won! Won! Ła!
Tomi, co wy tam robicie?
Ła!
Mam dwadzieścia diamentów.
My się aktualnie bawimy z tymi różnymi ludźmi yy, fajnymi.
Okej.
No nie!
Wow! Wow! Żyjemy, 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 jeszcze żyjemy.
<laughs> Niby tak.
O, panowie! Patrzcie na to, patrzcie, co ja mam w rączce. Patrz na to.
Czekaj, uratuję cię! Leć!
O Jezu, ty, ja szybko biegam.
Leć!
Co to się stało?
Nie!
Ty.
Siema.
Ostro, co się tu od-, od-, ja nie...
Dobry. Matruner pomocy.
Pomoc, my umieramy.
No kolejny, patrzcie. Nie, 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 ja wiem, co to jest. Ja wychodzę stąd szybko. Tylko czekaj, jet boots. I one powinny latać, nie?
Czekaj, Papili, czekaj.
Jet bootsy.
Nie, nie powinny.
Co ja mam z nimi? Dlaczego one nie chcą latać? Halo.
Papili, spawn pointa sobie ustaw.
Dobra, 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 panowie, musicie mi tutaj odpowiadać, halo. Zróbmy to.
No my tu, no wiesz, chcielibyśmy, ale ciuszkę, ciutkę nam trudno.
Odpowiadamy. No tak.
Okej, wierzę wam, wierzę, powiedzmy.
O nie, mój miecz spadł!
O, ty, coś fajnego wypadło.
Co to jest? Co za... T N T spadło. T N T spadło.
Patrz, ja mam tutaj sklep!
Nie! Co ty, Papili, robisz?
Ej, tu różne rzeczy... Chłopaki, ja mam teraz sklep, mogę tutaj sobie kupować różne rzeczy.
Hmm,
Jak na...
No to można coś sprzedać.
pomóż nam.
Jak na Bedwarsach. Ole, spoko.
O nie.
<gasps> Nie, taki miecz mi poleciał.
Spawn pointa ustawiłem przypadkiem.
Dobra, ja muszę tutaj spawn pointa ustawić właśnie.
Mi tak samo.
Dobrze, że przypomniałeś mi, stary. Dobra.
No szkoda, że mu przypomniałeś.
Ja, ja już nie mam.
Dobrze, dobrze, że... Kurczę, co to jest?
Już.
Co to jest? Co to jest?
Nie, znowu.
Jakiś niewidzialny typo.
Pomogę ci.
Wynocha.
Nie, nie
Wynocha,
Chodź.
pomożesz, wiesz co, patrz.
wynocha, wynocha.
Cyk.
Pomogę ci.
Patrz.
Patrz na to.
Dobra, poleciał ten miecz. O Jezu, to był latający miecz i mnie atakował. O, serduszka.
Ej, patrz, tu są lucky bloki dodatkowe.
Gdzie?
Ciekawe, co te serduszka dają.
Kurczę.
Czy to mam dodatkowe?
A?
Little Hearts. Nie. Dobra, panowie.
Pomóż mi tutaj dojść.
Ja, ja nic nie widzę, co wy robicie, nie?
Trzeba już.
Ja muszę do was
O
To
podlecieć.
diamenty.
dobrze. Nie, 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 ty tu nie podchodź.
Ja muszę do was podlecieć. Podlecę. Czekaj.
Chodź tu.
Mamy już za dużo problemów.
Nie. Nie, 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 nie.
Czemu moje buty nie działają?
Tak, dobrze. Dobrze.
Czemu moje buty nie działają, stary?
Bardzo się cieszę. Bo ja się bardzo cieszę, dlaczego, dlatego
Aha.
Przecież ja mam...
Masz fajną wyspę, a my mamy jakąś taką brzydką.
ci nie dałem.
No wy macie taką do, do góry strasznie za bardzo. Mi się fajnie zrobiło. No dobra, o, o, coś mam.
I zrobimy crafting, bo mam dużo diamentów.
Patrzcie.
Masz drewno?
O kurcze, to mam te duszki od Harry'ego Pottera.
E, nie mam.
No nie, one mnie na hita biorą, stary, patrz.
Ej, my nawet nie mamy miecza, mordeczko. Tak nie wolno.
Te, to coś, to nas na hita bierze.
Ja mam kamienny.
Uciekać mi stąd, uciekać, patrz, patrz, te, te latające narzędzia mnie atakują, rozumiesz to?
A ja też teraz. A taki, taki wiesz, taki lepszy.
I
<laughs>
Dobrze.
one na hita, na hita mnie biorą.
O, ma, diamentowy, mam, mam diamentowy.
O,
Jest dobrze.
Dawaj, chodź tu, chodź tu.
patrz, ja nie.
I żegnam.
Kurczę,
Udało się.
<laughs>
zginąłem, gdzie to jest?
A ty umarłeś.
No niestety, kolego.
Ej, ja mam taką broń, że będzie was na hita robić, nie?
To nie, to, to weź nam oddaj jakieś fajne rzeczy.
O, żyję jeszcze.
Nie mogę, wybacz.
Mi nic nie mam. Friz jest lepszy od Mini Majka. No weź, on ma więcej subów.
No właśnie.
No i dlatego ma lepsze rzeczy.
Dlatego ma lepsze rzeczy. Ej, tylko czekaj, bo ja tutaj nie mogę stąd wyjść, nie w ogóle nie mogę ogarnąć, co się dzieje w tym momencie. Co tu się wyspawnowało?
Jak to tak... Nie, straciłem. No, jednak ja...
Oh my god, dobra, rozwalmy to.
O, mam coś do bicia dobrego. Jest dobrze.
Nie, bo mi się te bi rozwalają. Chłopaki. Co wy robi, zrobiliście z moją wyspą?
Patrz, ile on ma złota, co to jest? Chodźmy do niego.
Ty, ja, ej, dawaj, chodźmy do niego. Dobra, dobry
Chodźmy go,
Nie, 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 to jest moje
pomysł.
obkradniemy.
złoto.
Obkradniemy
Dawaj, idziemy, dawaj.
Czekaj, dawaj, ja tu muszę kilo
go, chodź szybko.
Dawaj, dawaj, dawaj.
wziąć.
Masz jakieś budulce, dawaj, idziemy.
Chodźcie, zaraz będziemy walczyć, zaraz wam pokażę.
Tylko teraz ty buduj, teraz ty buduj.
Dobra.
O!
Ja mam złote jaj, patrz, masz to.
Dobra, uwaga. I to jest
Masz to.
My Happy Day. Co tu wypadło? Nic nie wypadło? Już nie ma tego.
Hopa!
Bijemy go!
O kurcze!
Ajajajajajajajaj!
Chodźcie tu, chodźcie tu.
Bigo, bigo, bigo!
A, jest!
Dobrze!
O wy, o wy, gdzie
Nie!
Kradnij, kradnij, kradnij!
ty jesteś?
Zabijmy mu villagerów.
Chodź tu, gdzie ty jesteś?
O!
Gdzie są moi villagerowie?
Dobrze, dobrze!
Stary, o,
Dobrze, zabij, zabij, zabij!
Nie masz już.
ale mi zrobili szarże normalnie, czekaj.
Dobrze, chodź, uciekajmy od
O,
Niech ja sobie tutaj
niego.
ej, mam jego Haunted Lucky Sites!
ustawię.
Jest dobrze.
Nie wiem gdzie... O, o, dobra, to ty.
Dobra.
Tu jest!
O nie! Żyję jeszcze. Nie!
Dobra.
Pomóż to mi! To mi pomóż!
Dobra, chodź tu, chodź.
O, spadłem!
Aj!
Dobrze, dobrze wam tak. Dobrze. Jak wy w ogóle się tutaj... <gasps> O, wy sobie górą przyszliście. O, chłopaki.
<laughs> Nie, no co ty?
Daj mi wodę, daj mi wodę.
O kurczę, dobra. Hello, baby.
Jaja!
Hello, baby. Dobra, to wy się tak chcecie bawić, tak?
Hello!
To wy tak chcieliście się bawić, dobrze.
Tak, tak się bawię.
A więc witam was na mojej
Ej, dobra, czekaj.
Zabierzmy mu drewno.
wysepce. Gdzie wy jesteście? Chodźcie tu.
Dobry pomysł.
Zapraszam was do walki. Chodź, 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 synek. O, proszę bardzo.
Ty, mam jego łopatę. Mam jego łopatę śmierci, biorę. Dobrze.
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 Łopaty śmierci?
Tak, zabijemy go nią.
Tak.
Matruner Lucky co?
Patrz, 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 jaka fajna.
Wow.
Scytchle? Co to, to, to masz?
Tylko kurde, musimy mieć to.
Eee, Haunted Lucky Shower.
A to nie wiem, to to jest słabe. No dobra, ee... Poczekaj, gdzie wy jesteście?
Ale twoje!
Ej, patrzcie, gaz na was, was atakuje.
<laughs> Właśnie zauważyłem, bo ktoś coś mnie zastrzeliło.
To jest atak, to jest szarża!
No to szarża, to musisz zakończyć tą swoją szarżę.
Nie!
Okej, szybko jabłuszko zjem, bo chłopaki już się tutaj na mnie pchają. Tylko czekaj, muszę jakieś budulce wziąć, bo...
Ej, a ty otworzyłeś wszystkie lucky bloki?
O kurczę, no nie, ej, ale mam lipę, ale mam lipę, nie?
Tak, i to od razu.
Ej, nie, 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 nie spadaj, nie spadaj.
Czekaj, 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 czekaj. Okej, dobra.
Dobra, czekaj, czekaj, nie!
Nie!
<laughs>
Złotego końca.
Jest tam, jest tam, jest tam.
Ej, chłopaki, musicie tu przyjść do mnie.
Dobra, jest dobrze, jest dobrze. Chciałbym, lecz nie mogę.
Czekaj, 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 lucky bloki. O ty, ja miałem już jedno serduszko, chłopie.
O, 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 patrz, patrz co mam. Mam seta, mam seta.
To czekaj, bo ja tutaj nie wiem, jak tu wejść.
Skąd?
Ja też...
O, czekaj, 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 czekaj. O, o, masz diaksy, masz diaksy?
Lucky Blaczek, czekaj.
Nie, nie zrzucaj go, nie zrzucaj go.
Mam diaksy! Mam diaksy! Mam diaksy!
To kupuj, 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 kupuj. O, mam łuk, mam łuk.
Kurczę, ja mam jeszcze szesnaście do tworzenia lucky bloków. A wy już skończyliście?
Czekaj, nie bij mnie.
Trochę za szybko to zrobiliście, panowie, to miało być kulturalna rozgrywka.
Chodź, rzucam ci diamenty, jak chcesz coś kupić.
Ło, co tu się robi, nie?
O, dobra, dobra, dzięki. A to mi już chyba nie starczy, nie starczy mi.
Okej.
No nie.
Ale potrzebuję jeszcze na seta coś.
O. Coś fajnego mi tu wypadnie od Friza.
Może Matruner ma drewno, żeby mu zabrać.
Nie, co ty zrobiłeś z nim?
No nie, taki kurczę ten mi wypadł.
<laughs> Co?
Elegancki hełm miałem.
Dobra, pa, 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 pa. Patrz to.
No i co?
Nic. <laughs> Coś się nie udało.
O kurde, ale mo...
O jest, zabiliśmy się razem.
Ty, rozwaliliście mi mapkę. Weźcie mnie, tepnijcie
No i dobrze.
Dobrze.
do siebie.
Niszczymy mu.
Game Mode jeden, weź mnie tepnij.
Dobrze, dobrze. Dawaj szybko, szybko, szybko,
T P
Zabierzmy mu wszystkie
szybko.
ma,
rzeczy.
Dobra, dobry pomysł.
Matruner tu Papili, okej.
O, tak! Mam jego buty rakietowe. Tak! Tak!
O.
Dobrze, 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 dobrze.
Skąd ty to masz?
Odzyskałem. Jest dobrze.
Nie, oj.
O. Game Mode zero. Dobra, chłopaków się pozbyłem.
Patrz, papili, patrz, papili, papili, patrz, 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 patrz.
Już idę.
Patrz to. <laughs>
Co, jednak latasz?
Co to jest?
Chodź tu.
Ja nic nie mam.
O, mi się buty moje odcięły.
Pomocy.
No to dobrze.
A mi zadziałały.
No mi się teraz też zadziałały. Czekaj, ja spróbuję tutaj.
Gdzie ty jesteś? Jak, jak ci zadziałały? Gdzie ty jesteś? Patrz, papili, mam jego buty, jest dobrze.
Jak ty to masz?
No, tu leżały se.
Naprawdę?
O, Tomi.
Ej, a ty co tu robisz? Bo naprawdę.
Tomi.
Co jest?
Gdzie jesteś? O, Papili tu wszedł.
Tu jestem.
Cześć, Papili.
Nie.
O, kurczę,
Dobrze.
Cześć, Matruner.
ale mnie zaatakowali. Jak wy to zrobicie, że tak mnie atakujecie?
No bo ja latam.
Nie lataj, proszę.
Okej. O, patrz, co on robi? Co? Ty buty mi przestały działać.
<laughs>
Nie wiem, co z tymi butami jest, ty.
<clears throat>
Kurczę. Raz, lata, raz latają, raz nie. Ej, dobra,
Jak to można?
Bo to trzeba mieć magiczne proszki.
tepnijcie mnie, bo... Ty, tepnijcie mnie, bo ja muszę, słuchajcie, ten... Czekaj, nie, nie bijcie mnie, bo ja muszę osiem lucky bloków dokończyć.
Ej, czekaj.
Czekaj, nie bij mnie.
No właśnie, bo ja mam swojego Lucky Blocka, muszę go otworzyć.
Dobra, czekaj, czekaj, ja mam jeszcze jedne... pięć lucky bloków.
Okej. Czekaj, czekaj.
Tak! Tak!
O!
Zadałem.
Wyjeżdżaj stąd, patrz, zabrał mi mój miecz.
Najgorzej.
O nie.
Dobrze, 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 dobrze!
Patrz!
Uciekaj!
Wow, jak ja mam miecz!
Drugiego? Dawaj, chodź, uciekamy. Pa, moje zło...
Dobra.
Dobrze.
O, daj, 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 dzięki.
No dawaj to! Patrz, ukradł mi, co za mała zołza. Patrz, ukradł mi wszystko.
Mam też rzeczy, wow! Ale mam rzeczy.
O, ale patrz, co za kradzieje, nie? Tu powbili i kradną wszystko.
Wow!
Patrz. Dobra, patrzcie, chłopaki, ja kończę i zaraz ostateczna walka, nie? Czekaj, bo ja muszę tutaj jeszcze lucky bloki dokończyć, chłopcze. Czekaj, daj mi dokończyć lucky bloki, nie?
Ale mam łuk fajny.
No to jest mój. Patrz, no i nie, nie dadzą mi dokończyć, nie?
Już, już nie twój.
Ostatniego lucky bloka. Proszę bardzo, bo mnie będą bili tylko.
Już nie twój.
To czekaj, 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 ja to spróbuję jeszcze otworzyć.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, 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 czekaj.
Okej, otwórzmy to i niech to będzie T N T i hejo. Dobra, także do zobaczenia. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę. Chłopaki trochę przesadzają, bo mnie tu ciągle rozwalają. Nie dali mi potwierać wszystkich lucky bloków. Są nieuczciwi. I mam nadzieję, że zostawiliście łapę.
Ja nieuczciwy, no co ty?
Co?
Ja nieuczciwy.
No.
No tak, jesteś nieuczciwy.
Także mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli tak, koniecznie zostawcie łapencję w górę. Pamiętajcie o subskrypcji. E, także to co? Był ze mną Papili T V i Tomi.
Pa, pa!
Pa!
Hejo.